Takie święta w śląskiej chałupie to co przede wszystkim?
Co przede wszystkim? Rodzina, no rodzina we święta najważniejsza. Zgoda, pokój, miłość, radość. No to, to musi być. No i jak to wszystko mamy, to potem się możemy chytać za porządki i za warzynie. Znaczy najpierw za porządki, a potem za warzynie. E, no wiadomo, święta, no dużo roboty, trzeba wszystko pomyć, wypucować, wszystkie te szkła, kryształy, okna, gardiny czyste, deki na tapczan, wszystko musi być do porządku wypucowane. A jeśli chodzi o warzynie, no to, no to te potrawy nasze tradycyjne, moczka, makówka, konopiotka, yy, no to są takie richtig, co na Śląsku. W każdej chałupie się to warzy inaczej. Tak jak był człowiek tego nauczony w domu, to tak się to po prostu warzy. Yy, I teraz tak, najlepszy taką moczka to smakuje tako, jak się w domu ją warzy. A tak samo jest ze chlebem, bo chleb jest zawsze najlepszy w domu, taki co się dziecko w domu kupuje. Tak samo jest ze moczką, z makówką, z całą wiliją. Najlepiej smakuje yy, ta, co człowiek był od dziecka nauczony jeść te potrawy. Nie?
A jeśli chodzi o inne potrawy, jakie ryby jemy?
No karp, musi być przede wszystkim ten karp, no a potem zależy, teraz już w sklepach tyle tych roztomajtych rybów, to tak nie ma jak było <laughs> pierwej, to każdy se może, na jaką ryba mu przyjdzie smak, to się może kupić. We Wilio poszczymy, znaczy się bez ma to znieśli, nie wiem, wiele tam w tym je prawdy, wiele nie, ale ja, jak chcieli, niech się to znieśli, ale tradycja musi być zachowana tradycją moim zdaniem, także w ta Wilio trzeba jednak ten post zachować, no się trzeba. No ja tak uważam, a każdy se zrobi jak chce.
A skąd się wzięło w tej śląskiej tradycji to, że trzeba mieć posprzątane?
No skąd się to wzięło? No, no bo tak to dziecko było, no ale to tak fajnie, jak tak duma i fajnie, porządek, wysprzątany, jak się tak człowiek wejrzy na te meblościanki, na te szkła, jak to się potem fajnie wszystko świeci i w ogóle, jak to jest postrojone. No, no to aż teraz ludzie się nie mają czym cieszyć, naprawdę, nie mają się czym cieszyć. No a inni, no ja na przykład to ja się cieszę z takich, z takich rzeczy, że no, że choinka jest fajna, że, że one... Potem, że no, że je to pomyte, że są, nie wiem, że czysto w chałupie. No teraz do jednych to już tam jest obojętne, a bydzie to bydzie, nie to nie, ani się choinek nie chce żadnemu stroić. No bo jak się naoglądają wszystkiego w telefonach, <laughs> no to już potem się im nic nie chce robić, ale to też trzeba przeżywać se, tak jak to ma być w tej chałupie, nie? A, a nie ino to, co, to, co widzą. Ja nie gadam, że każdy, ale też już jak się z takimi osobami po prostu spotkał z takimi opiniami, że a po co ja to będę szykować, po co dwa dni miną i tyle. No po co? No do tej uciechy, do tej radości.
Jak święta, to i gyszynki. Do najmłodszych czy nie tylko?
Nie, nie, no do najmłodszych. Ko- każdy się tam ten, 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 ten gyszynk po prostu może se sprawić, komuś kupić i w ogóle. No teraz to już są gyszynki roztomajte, a nie tak jak pierwej. Apluzyna człowiek dostał i był zadowolony, a woniała w całej chałupie, a teraz jak się przyniesie ze sklepu apluzyna, to ona nic nie wonią i są bez całki rok, a pierwej to ino na święta i to się człowiek radował, że ta apluzyna dostał, a teraz mają wszystkiego roztomajtych rzeczy, klocków, zabawek, grów, komputerów i wszystkiego. No trochę się jednak te czasy zmieniły. Teraz jakby tak bajtlu kupić apluzyna i Prince Polo, to coś to mi to kupił, nie? No a pierwej to, to, to mieli uciecha, nie? Jak dostali fuzekle jakieś fajne, albo lacze, albo ta apluzyna tak godą, nie? No teraz inne rzeczy, no czasy są inne, tego nie idzie porównać, naprawdę.
I żeby uporządkować jak Śląsk, to kto przynosi prezenty?
No wiadomo, że dzieciątko, nie żaden Mikołaj, nie tam, no nie wiem ani jakie tam jeszcze inne są. No...
Jest Gwiazdor, Dziadek Mróz.
Aha, aha, no to ani nie wiedział. U nas było dziecko dzieciątko. <laughs>
No właśnie, dzieciątko, a najpierw jeszcze mamy Mikołaja, szóstego grudnia. To też się zawsze tam jakieś prezenty dostawało, powiedzmy, ale jak dzieci były niegrzeczne, to dostawały co innego.
No, wągiel, łożkrabiny, ale wam powiem szczerze, jak ja by teraz dostał wągiel, to by się cieszył, ja by był rod, bo by go nie musiał kupować, a wągiel teraz drogi. Także jak ja by dostał teraz wągiel, to by był rod, naprawdę. No i ten Mikołaj też odpowiednio musi wyglądać. To nie ma być, tak jak to gadają, krasnal we czerwonym łonym i ze długą brodą. No nie no, Mikołaj, no to tak jednak ta, ten pastorał musi mieć, ta czopka tako wielko, ta mitra. Yy, no i ta, ten ornat, ta alba, no to, bo to był biskup richtig, nie? No to, to jest taki tradycyjny ten Mikołaj, nie? No a teraz łażą te roztomajte elfy, wszystko, no to już zaniko, ten prawdziwy wzór, ten prawdziwy obraz tego Mikołaja zaniko, nie? Przyłazi taki, taki krasnal, a nie, a nie Mikołaj prawdziwy, nie? Te stroje kiedyś były ręcznie robione, no nie było czegoś takiego, tych materiałów ani nic, te czopki, te mitry, one były z takiego, z takiej tektury porobione, watą to było obłonaczone, pozłotkami. No taki kicz, ale ten, ten kicz miał swój urok, swój klimat, że tak powiem. Mnie się to tak wydało, nie wiem co inni powiedzą.
Gdybyś na koniec mógł pozdrowić czytelników portalu rybnik kropka com kropka p l.
Mogę. To chcę was, kochani ludkowie, moi roztomili, wszystkich serdecznie pozdrowić, życzyć wam dużo zdrowia na te święta, na wszystko i na ten nowy rok po prostu, co, co się zbliży, co będzie. Także macie ode mnie serdeczne pozdrowienia i dziękuję za każde miłe słowo, za, za oglądanie, za wszystko, naprawdę, że ja rad, że się wam to tak podoba i łoby tak dalej. Jak się wam podobało, oglądajcie, a ja będę nagrywać. <laughs>